Aktualizacja do The Sims 4 oraz szczegółowe informacje o dwóch nowych kolekcjach. Dziękuję moim wspierającym. Hej, to Akwa, zapraszam Was, rybeńki, na odcinek newsowy, gdzie omówimy sobie niewielką aktualizację, która poprzedza wejście dwóch nowych kolekcji, na które w poprzednim roku głosowała simowa społeczność. Rybeńko, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to pamiętaj o wpisywaniu kodu twórcy Akwamaryna podczas każdych zakupów na platformie EA App. I z góry bardzo dziękuję. Jeśli chodzi o aktualizację, to tym razem nie dostaliśmy żadnych nowych, darmowych obiektów, a jedynie poprawki błędów. No ale jestem w stanie to zrozumieć, bo niedługo i tak wszyscy dostaniemy coś większego i o tym wszystkim mówiłam już w poprzednim odcinku newsowym, kiedy omawialiśmy sobie nową mapę nowego sezonu, także nadróbcie koniecznie te informacje, bo tam wspominałam o aż 5 nowych nadchodzących rozszerzeniach, także w sumie sami słyszycie, kochani, dzieje się, a to jest dopiero taki mały wstęp do tego wszystkiego. No ale wracając do listy, ja już zapoznałam się z poprawkami i muszę przyznać, że według mnie niestety, ale nie poprawiono nic, co by było jakieś, wiecie, bardzo istotne, więc nie będę wam tutaj tego wszystkiego przedstawiać, tylko zostawiam wam link w opisie, więc jeżeli będziecie chcieli się sami z tym zapoznać, no to wiecie co robić. Po prostu wejdźcie sobie na stronę główną EA. Ogólnie warto podsumować temat tej całej małej aktualizacji, że jest ona tylko po to, aby po prostu przygotować grę na wejście dwóch nowych kolekcji. Więc ja wam, graczom, polecam odświeżyć swoje modyfikacje, aby uchronić się przed różnymi błędami i zdecydowanie to jest aktualizacja, która wyłącza wszystkie modyfikacje, więc najpierw włączcie je z powrotem w opcjach. Premiera tych dwóch nowych kolekcji odbędzie się tego samego dnia, bo 18 stycznia. To właśnie wtedy do gry dojdzie kolekcja o nazwie Gotycki Szyk oraz kolekcja o nazwie Zamkowe Posiadłości. I już teraz zdradzę wam tajemnicę, że na moim kanale odbędzie się rozdanie z tych dwóch rozszerzeń, także oczekujcie szczegółowego przeglądu z dwóch zawartości, bo właśnie w First Looku ogłoszę oficjalnie rozdanie. Zacznijmy od ubrań, bo Gotycki Szyk odnosi się do trybu tworzenia Sima i wprowadza nowy styl dla naszych bohaterów. Kolekcja wprowadzi ogólnie do gry 24 obiekty i mamy tu dosłownie różne elementy, jak makijaż, akcesoria, górne i dolne części ubrań, a także te na całe ciało. Pojawią się charakterystyczne elementy dla tego stylu, jak na przykład siateczki, skóry, metalowe wstawki, jakieś sprzączki, uprzęże, buty na koturnie, w tym i stylizacje bardziej mroczne i ponure. Jak dla mnie ta kolekcja idealnie dopełni pakiet rozgrywki na przykład wampiry i ogólnie z postaciami nadnaturalnymi, takimi jak właśnie wilkołaki, a nawet i magowie. Także może być naprawdę bardzo fajnie, jeżeli chodzi o nową garderobę dla naszych simów. Dostajemy też naprawdę bardzo ładny podgląd na nowe zdjęcia, reklamujące oczywiście ten cały kit i muszę przyznać, że oh my god, faktycznie, no trzeba przyznać, że Aleksandro, w jakim ty towarzystwie się obracasz. Słuchajcie, mamy tutaj jakiegoś zamaskowanego faceta. Wygląda naprawdę dobrze. Faktycznie ten kaptur wygląda trochę, jakby był stylizowany na kaptur mrocznego kosiarza, co jest, myślę, że nawet całkiem fajne. Ogólnie tutaj widać, że mamy jakiś taki ładny top, jest siateczka, jest tutaj oczywiście trochę tych elementów, jak właśnie paski. Ba, powiedziałam trochę. Jest tego naprawdę mnóstwo. Ta pani jest wręcz, bym powiedziała, że cała w paskach, jeżeli chodzi o rękawiczki, spodnie i tak dalej, i tak dalej. No, Wydaje mi się być to takie dość drapieżne, ale myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, zwłaszcza jeżeli lubi kolor czarny i wiecie, takie mroczne klimaty. Kolejny obiekt, który tutaj mamy, no to są czarne spodnie, ta kurteczka tutaj z tym kapturem, strój, który wygląda, jakby był na całe ciało, chociaż składa się z dwóch osobnych elementów, ale trzeba przyznać, że naprawdę jest bardzo spójny. Tu mamy kolejne jakieś spodnie, widać, że są krótkie, jakieś tutaj pasy chyba takie ozdobne wiszą, jakieś faktycznie sprzączki i te sprawy, jakiś t-shirt z tutaj siateczką, także też jest naprawdę ciekawie. Buciki mamy, tutaj już trochę one odchodzą kolorem od tej czarnej tutaj powiedzmy, że całej aranżacji, bo to są w kolorze niebieskim. Czyżby to było coś dla mnie? <laughs> No dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie w takim razie do kolejnego zdjęcia i tu już mamy podgląd na troszkę więcej tych ciuchów. No powiedzmy, przynajmniej też będą tutaj jakieś inne odmiany kolorystyczne. No ale teraz tak, mamy tutaj imprezkę i jest też tutaj coś, widać, że związane z wilkołakami, no ale jakby nie patrzeć, to jest tylko kolekcja, więc tutaj nie będzie raczej żadnego nawiązania oprócz po prostu samej garderoby. Mamy tutaj jakąś nową bluzkę na samym końcu. Tutaj też się pojawia jakaś taka nowa bluzeczka z troszkę dłuższym rękawkiem, nowe spodnie z trupią czachą, więc dzieje się, moi drodzy. Mamy kurteczkę, powiedzmy, że skórzaną, sukienka na całe ciało. I ja choruję na te buty, słuchajcie, zobaczyłam już je przedtem i po prostu jestem nimi zafascynowana. Chcę zobaczyć ich po prostu wszystkie kolory, bo wyglądają naprawdę super. Mega mi się podoba, że tutaj one mają takie wstawki jakby holograficzne, coś w tym stylu, także lecę na to. <laughs> To mi się naprawdę mega spodobało. W sumie jako jeden taki nieliczny tutaj produkt, no bo nie oszukujmy się, ale jakby nie będę ściemniać. Styl gotycki nie jest moim stylem wymarzonym i ulubionym, ale bardzo chętnie faktycznie będę coś też tutaj kombinować i w tym stylu, bo wiecie, ze wszystkiego można naprawdę stworzyć coś fajnego. Tutaj mamy jeszcze jakąś taką, powiedzmy, że zabudowaną kurteczkę, właściwie to jest płaszcz z jakąś taką bluzką z siateczką, okej. Ta góra z tym dołem to chyba jednak są osobne elementy, tak jak tutaj możemy sobie to wszystko zobaczyć. Ogólnie na spokojnie, bo w trybie tworzenia Sima w następnym odcinku po prostu będziemy się temu wszystkiemu przyglądać. Zobaczymy sobie każdy jeden obiekt, wiecie, jak zawsze pokazuję te first looki dosłownie od góry do dołu, od przodu, od tyłu, także bez obaw, kochani, żaden obiekt nam nie umknie. Ogólnie przeszło mi jeszcze przez myśl, że twórcy powinni dodawać nam simy, które pojawiły się już na zdjęciach i na okładkach tych wszystkich kolekcji. Jest tyle pięknych postaci, które zostały stworzone i to by było naprawdę świetne, jako taki element dodatkowy, ale na przykład tylko do tych kolekcji, które oczywiście zawierają ubrania, żeby to miało sens. No błagam was, zobaczcie sami, ile serio fajnych simów nam przemknęło. Serio, szkoda, to by było naprawdę super, jakby się jeszcze pojawiały jakieś, wiecie, nowe postacie. Mogłyby nawet nie mieć historii, po prostu wiecie, żeby tylko byli jako nowi bohaterowie do naszej dyspozycji. Ja osobiście bardzo chętnie bym takie simy wykorzystywała, albo do swoich rozgrywek, nawet jako gościnnie, albo po prostu jako takie ładne tło, jeżeli chodzi o sąsiadów. Także EA apeluję do was, dajcie nam dostęp do tych wszystkich simów z okładek i ze zdjęć, bo wy nam tutaj zabieracie trochę zabawy.
Moments later.
Druga kolekcja, czyli zamkowe posiadłości, to paczka, która w całości skupia się na trybie budowania i nawiązuje do średniowiecza. Znajdziemy tutaj 25 elementów, z czego niektóre z nich różnią się od siebie, na przykład tylko wysokością lub szerokością, jak chociażby okna. Oprócz tego otrzymujemy oczywiście inne elementy, jak na przykład bramy, Olbrzymie wrota, kamienne schody, ogrodzenia, różne rzeźbienia, a nawet lamy stylizowane na gargulce. To wszystko ma nam zapewnić przeniesienie w odległe czasy oraz stworzenie sobie wystawnej fortecy. Jeżeli chodzi o zdjęcia, no to muszę przyznać, że wygląda to dość spektakularnie. Tutaj twórcy faktycznie chcieli nam pokazać jak najwięcej. No i faktycznie dostajemy podgląd na schody, na poręcze, nawet w takim powiedzmy, że zaokrąglonym wariancie. Mamy tutaj te nasze lamy, które są stylizowane na gargulce, jakieś wielkie bramy i tak dalej. Tutaj gdzieś też widziałam w opisie, że było napisane, że opuszczana brama. Tylko teraz pytanie, czy ta krata faktycznie będzie opuszczana, czy nie. Spodziewam się, że nie, że to jest tylko i wyłącznie dekoracja, więc nawet nie będę się łudzić i zachodzić dalej w tym temacie. Tu faktycznie mamy te rzeźby naścienne, tutaj jeszcze jakieś takie pewnie obrzeża i tak dalej. No dobra, no powiedziałam, ta paczka jest taka naprawdę mocna i dość spektakularna. Mega mi się podoba to całe wykonanie. To wygląda naprawdę przepięknie. W ogóle patrzcie, kto tutaj jest. Znalazłam państwa Landgrabów. Nancy robi sobie zdjęcie z Joffreyem. Fantastycznie. Fajny ten zamek, wygląda ogólnie na prostą budowlę. Nie odtworzyłabym go. <laughs> Uważam, że ta paczka jest dość mocno techniczna, bo pojawiają się tutaj takie elementy, które niestety, ale nie każdy gracz będzie umiał zastosować. Poza tym budowanie zamków, fortecy i tak dalej jest naprawdę budowaniem zaawansowanym i pojawiają się tutaj pachy łuków, obrzeża i ozdoby naścienne, takie, które nie każdy gracz będzie umiał, wiecie, w pełni wykorzystać. Osobiście uważam, że jest to jedna z trudniejszych kolekcji, jaka po prostu powstała do tej pory, bo nie dostajemy tutaj elementów do trybu kupowania, jak na przykład meble, stoły, wiecie, różnego rodzaju krzesła i tak dalej, tylko dosłownie rzeczy do stawiania budynków. Więc moja dobra rada, przy zakupie zastanówcie się, czy faktycznie potrzebujecie tej kolekcji, bo jeżeli faktycznie nie chcecie wybudować zamku lub jakiegoś obronnego muru czy ruin, to ta paczka po prostu nie będzie wam do niczego nigdy potrzebna. No ale wiadomo, każdy kij ma dwa końce, więc teraz zwrócę się do osób, które potrafią budować i potrzebują większych wyzwań. Kochani, uważam, że ta kolekcja jest dosłownie ukłonem w stronę osób, które budowanie mają w małym paluszku. W końcu budujący otrzymają coś, nad czym będą mogli spędzić więcej czasu, będą mogli się pobawić formą i zrobić coś naprawdę trudnego. Myślę też, że do tego kitu fajnie wpasują się inne rozszerzenia, jak chociażby akcesoria romantyczny ogród, które niedawno były jeszcze za darmo, lub wcześniej wspomniane wampiry. No wiecie jednak, wampiry, zamki i te sprawy, to idzie w parze, także tutaj też można fajnie pokombinować. Patrząc na to wszystko, serio ubolewam nad tym, że nie dochodzą nam tutaj żadne inne meble i między innymi właśnie dlatego wspomniałam, że ta paczka jest bardziej techniczna i nie dla każdego gracza, bo nie udekorujemy sobie pomieszczenia, musimy sobie dosłownie zbudować cały budynek. A ogólnie nie będę ściemniać, no fajnie by było dostać jakieś takie, wiecie, wielkie łóżko wpasowujące się w zamkowy klimat, czy też obiekty jak właśnie stoły, krzesła, zasłony i tak dalej. No ale kto wie, może kiedyś twórcy dodadzą nam cały dodatek inspirowany średniowieczem. Ja bym bardzo chciała. I kto wie, może właśnie takie elementy są przewidziane na inną okazję. Kurczę, no tego nie wiem, rybeńki, ale trzymam kciuki, żeby faktycznie tak było. Teraz, kochani, wyczekujcie First Looka z podwójnym rozdaniem. Dziękuję wam pięknie za uwagę, dziękuję moim wspierającym. Na razie, cześć, pa.